Mama, co się dzieje?
Ja zadzwonię do cioci. Cze- cześć.
Halo? Halo?
Możesz popilnować e, moich dzieci, bo mi coś gardło boli i kaszel.
Wypadłem! No, mogę.
Pa!
Okej, pa. No jestem.
Popilnuj, a ja idę do auta.
Okej.
Jedziecie, pojedziecie do domu, a ja poje, pojedziecie do domu.
Cześć!
Mama, kto to jest?
To wasza ciocia.
Jestem waszą ciocią. Mama się rozchorowała, więc teraz ja będę was pilnować.
Ciociu, dziecko pod zjeżdżalnią.
O Boże, no już.
Ciociu, dziecko przewróciło zjeżdżalnię.
Wy idziecie.
Dobra, to w co chcecie się pobawić?
Mamo, ale tu jest lekarstwo.
To śpicie.
To jest lekarstwo.
Ale mama o tym nie wiedziała. Akurat już odjechała. Ciociu, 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 braciszek ucieka.
Gdzie mama?
A ja teraz jestem.
Uciekam z tego domu.
Matko Boża, co wy tam robicie? A szybko! Tymuś, chodź.
Ciociu, a ty przed chwilą miałaś inny głos.
Tak, bo wykaszlałam się. <clears throat> O, już mam inny głos.
Okej.
Chodź. Kto, kto chce misia?
Ja, ja, ja. Ciociu, bo braciszek jesteś głupi. Braciszek, jesteś głupi. Jesteś, jesteś głupi. Głupi, jesteś.
Cicho. To luz, to luz.
Odlatuję!
Na, na piciu, chodź. Co? Tymon, jesteś, nie, nie dostaniesz toru.
A nie, to nie ciocia.
Nie dostaniesz toru.
Dzięki.
Chcesz torcik?
Tortu.
Tak.
Tortu się mówi, a nie tort.
Tort.
<laughs> Jestem mądrzejsza od ciebie.
Chcesz tortu?
<laughs>
Trzymaj.
Co robią, co robią chusteczki przy basenie? Przecież ci całe pomocią.
Trudno, cicho bądź braciszek, ty jesteś głupi.
A ty świnia!
A ty jesteś grubą rybą.
Dziękuję.
O, ryba, ryba z ciebie i cuchniesz jak ryba, cuchniesz jak ryba.
Idę stąd.
Ej.
No ty idziesz.
Ciociu, ciociu, braciszek gdzieś idzie.
Już jedziemy do domku.
Ślizgam się. Okej, poczekaj, musimy się wytrzeć.
Mm-mm.
Braciszek, braciszek zrobił szlakier do basenu.
Matko.
Mama, ciopka! A nie, ciocia!
Co?
Gówno w basenie.
Fu, gówno wytrzepć twoje włosy.
Gówno! Ej, no woda jest taka brązowa jakaś.
To nic, pojedziemy do domku.
Ale, ale mogłem tego posprzątać? Ale braciszka!
Nie, to pan woźny poprząta.
Ale braciszka! Okej, ale mój bidon! Braciszka bidon i mój bidon! Gówno! Weź, przestań, braciszek. Dobra, jedziemy! A mama już jest w domku?
Nie, mama jeszcze, mama pojechała do lekarza. Źle się, się, się czuje. A chcecie frytki? Patrzcie, patrzcie, jakie ładne lody. Raz.
Obślane. Obślane. Głównie.
Dobrze. Panie le- lekarzu. Dobrze! Panie le- lekarko, bo ja mam taką chrypę. No, słucham. Bo ja mam chrypę, jestem jakaś chyba chora, więc... Więc... Proszę mi pomóc jakiś syrop? Okej, mamy taki tu syrop, proszę bardzo. O, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Okej, to już pójdę do domku.
Wendy!
O, o kurde. Potknęłam się o wielkiego psa. Dobra, położę się w łóżku.
Dobra, koniec.
Koniec.
Nie.